Witam wszystkich. Dzisiaj moim gościem będzie Artur Tomczak, projektant w firmie Buro Happold, który na co dzień zajmuje się technologią BIM oraz programowaniem wizualnym w systemie Dynamo. Porozmawiamy o tym, czym jest programowanie wizualne, a także projektowanie parametryczne oraz z jakimi wyzwaniami jest to związane. Cześć Artur, jakbyś mógł na początku powiedzieć kilka słów o sobie, czym się zajmujesz, jakie studia kończyłeś?
Cześć Szymon, nazywam się Artur Tomczak. Kończyłem Politechnikę Poznańską na kierunku budownictwo i na co dzień pracuję w firmie projektującej budynki o nazwie Buro Happold. Jest to międzynarodowa firma, która zajmuje się jednocześnie projektowaniem konstrukcji, jak i instalacji sanitarnych, wentylacyjnych, elektrycznych.
Myślę, że nie będzie tajemnicą, że masz u nas kurs Dynamo z projektowania wizualnego. Czy mógłbyś przybliżyć nam ten temat projektowania, programowania wizualnego? Czym to jest, jakie narzędzia do tego celu wykorzystujesz w swojej pracy?
Oczywiście. Programowanie wizualne to jest taka odmiana programowania, w którym tak na dobrą sprawę nie trzeba znać żadnego z języków programowania. Trzeba umieć się posługiwać po prostu narzędziem, który ma w miarę przyjazny dla użytkownika interfejs i za pomocą takich klocków, które łączy się ze sobą, możemy tworzyć taki algorytm, który wykona za nas jakąś czynność. Tak naprawdę to też jest programowanie, tylko po prostu zamiast kodu takiego słownego piszemy go za pomocą tych komponentów. I taki najbardziej charakterystyczny program do programowania wizualnego to jest Grasshopper. Grasshopper został stworzony już 13 lat temu, w 2007 i on był tworzony pod program Rhino. Wtedy to był jeszcze Rhino CAD. A kurs, o którym wspomniałeś, dotyczy Dynamo. I Dynamo jest taką trochę analogiczną do Grasshoppera, można powiedzieć, kopią, ale stworzoną na potrzeby Revita, czyli służy do po prostu programowania wizualnego w środowisku Revit.
Ja też kończyłem budownictwo i tak za bardzo nie pamiętam, żeby taki temat projektowania wizualnego jeszcze był gdzieś tam obecny na zajęciach. Powiedz, jak ty się w to wkręciłeś? Czy to już na etapie studiów korzystałeś z Grasshoppera, czy dopiero później jakoś odgórnie zostało to na tobie wymuszone, żeby z takich programów korzystać? Jaka jest twoja historia?
Nie, wymuszone nie było nigdy i myślę, że nawet obecnie to jest raczej na większości kierunków jako ciekawostka lub po prostu narzędzie, którego studenci sami chcą użyć. No ja się pierwszy raz spotkałem z tym akurat na Erasmusie w Finlandii, to był 2013 rok i wtedy widziałem, że jest taki dodatkowy kurs właśnie z Grasshoppera i byłem zaciekawiony. Ja sam osobiście na tym kursie nie byłem, ale paru znajomych się wybrało i mówiło, że to jest bardzo przydatne i bardzo trudne na początek, ale jak później się okazało, gdy sam się już zacząłem uczyć, ta bariera wejścia nie jest aż tak wysoka, żeby nie dało jej się samemu nadrobić. Jeśli chodzi o Dynamo, to mogłeś nie słyszeć o nim na studiach, ponieważ ono powstało w takich pierwszych raczkujących wersjach dopiero w 2014 roku i to był taki bardziej prototyp, a nie funkcjonujące narzędzie. I szczerze powiedziawszy, w tej formie jeszcze przez parę lat istniało, czyli to nie był program, że tak powiem, godny zaufania i często właśnie pojawiały się jakieś błędy, dużo osób narzekało, ale jakby z roku na rok Autodesk, pierwotnie to nie należało do Autodesku, ale Autodesk później to przejął i zaczął udoskonalać i wersja, z którą teraz mamy do czynienia, już jest w miarę taką stabilną, którą naprawdę można stosować na co dzień.
Tak, żeby jeszcze podsumować, może dla tych osób, które no, nie mają nawet wyobrażenia jeszcze do końca, czym jest to programowanie wizualne, to jest, jeżeli mówię źle, to oczywiście popraw mnie, ale tak jak ja to rozumiem, to jest programowanie za pomocą tych klocków, w których jest zamknięty kod, którego nie musimy znać, czyli de facto nie musimy znać języka oprogramowania, żeby tworzyć własne skrypty, własne nakładki na program typu właśnie Revit, tak?
Tak, taka jest idea, że każdy z tych, tak jak powiedziałeś, klocków czy też komponentów zawiera w sobie kod, który się wykonuje i kolejność tego wykonywania tego kodu jest zazwyczaj w kolejności od lewej do prawej, czyli jakby od pierwszego klocka, z którego wychodzi jakaś funkcja, do ostatniego klocka, do którego ta funkcja dochodzi. Czyli można powiedzieć, że to jest taki graf, jak kiedyś na informatyce w szkole się rysowało graf, który tłumaczył nam jakby schemat blokowy algorytmu. To jest takie przełożenie właśnie na język już taki wykonywalny, że możemy za pomocą już samych tych bloczków definiować, jak sam algorytm będzie działał. Czyli przykładowo, gdybyśmy chcieli stworzyć taki algorytm, który nam po prostu pomnoży dwie liczby, no to potrzebujemy wstawić ten komponent służący do mnożenia i podłączyć do niego dwa inne komponenty, które nam powiedzą, jakie liczby chcemy pomnożyć.
A jakbyś jeszcze mógł powiedzieć, jaką różnicę widzisz między Grasshopperem a Dynamo? Czy to jest tylko ta różnica na poziomie oprogramowania, czy któryś z tych języków jest bardziej, znaczy języków, powiedzmy, metodologii, programów jest łatwiejszy, trudniejszy? Jakbyś mógł dokonać takiego porównania, to jak ty to widzisz? Który program na przykład ty wolisz?
Tak, no często one są ze sobą porównywane i tak jak wspomniałem trochę o ich początkach, to no Dynamo ewidentnie, i to nie było przez nikogo ukrywane, się wzorował na Grasshopperze, bo był jego takim naśladownikiem i jego funkcją było to, że miał być współgrać z narzędziami Autodesku. No i przede wszystkim to był Revit, teraz już można z Grasshoppera korzystać również w innych programach autodeskowych. A Grasshopper no, dłużej był rozwijany i on stricte działa we współpracy z narzędziem Rhino, jest wbudowany, doinstalowywany do Rhino. No i przez to ma dużo więcej funkcji, dużo więcej narzędzi i działa też sprawniej. Natomiast przez lata jeden i drugi program był rozwijany i obecnie jest tak, że z Grasshoppera można już korzystać również z Revitem, czyli zostało nawiązane to połączenie Grasshopper-Revit. I Dynamo też teraz działa z wieloma innymi narzędziami, czyli można stosować go w narzędziu Formit czy w Civil 3D Autodesku. Oba te programy rozwijały się trochę w innych kierunkach. Rhino doskonale sobie radzi ze skomplikowaną geometrią, zarówno z jej definiowaniem, jak i obróbką. Ma też dużo więcej narzędzi, które można doinstalowywać, które są w darmowej lub płatnej bazie takich właśnie dodatków do Grasshoppera. Dynamo też ma swoją całą bibliotekę paczek, które można doinstalowywać, które jakby rozbudowują nam naszą bibliotekę tych komponentów. Natomiast jeśli miałbym teraz odpowiedzieć precyzyjnie na twoje pytanie, to zdecydowanie skorzystałbym z Dynamo, jeśli chcę pracować ściśle z Revitem, z modelem Revit, z jego parametrami, na przykład z modyfikacją niektórych parametrów, czy geometrii, czy tworzeniem jakiegoś parametrycznego modelu w Revicie. Ale jeśli potrzebuję dokonać jakichś bardziej zaawansowanych analiz, czy przygotować model do obliczeń konstrukcyjnych, to zacząłbym od Grasshoppera, bo jest bardziej rozbudowanym narzędziem.
No dobrze, to jeszcze mówiłeś, że tutaj nie trzeba znać oprogramowania, żeby korzystać z tego sposobu tworzenia skryptów, ale czy nie jest tak, że no, w pewnym momencie napotkamy na taki mur, gdzie rzeczywiście ta znajomość Pythona czy innego języka no, będzie konieczna, żeby wejść na jakiś inny poziom i po prostu niektórych rzeczy nie da się wykonać bezpośrednio w Dynamo, korzystając z tych gotowych skryptów i po prostu zawsze gdzieś tam na którymś etapie będę musiał napisać własny skrypt. Jak ty to widzisz? Czy taka wiedza, znajomość języka oprogramowania jest konieczna twoim zdaniem?
Nie jest konieczna, jest bardzo przydatna i jeśli ktoś pracuje na co dzień czy to z Dynamo, czy z Grasshopperem, to naturalnie na pewnym etapie dojdzie do tego momentu, że zacznie wpierw stosować fragmenty kodu skopiowane gdzieś z internetu, a z czasem tworzyć swoje takie komponenty, które po prostu wykonują fragment kodu. Ale nie jest to konieczne i zdecydowanie można posługiwać się zarówno Dynamo i Grasshopperem do większości rzeczy bez stosowania programowania. Tak, no jeśli chodzi o te języki programowania takie standardowe, jakie znają ci z Państwa, którzy programują, czyli na przykład Python czy C#, to w Dynamo mamy dostęp do Pythona. Tak naprawdę nie jest to taki czysty Python, tylko on jest konwertowany później na język zrozumiały dla Dynamo. I w Grasshopperze analogicznie mamy również Pythona, a także C Sharpa i bodajże Visual Basic, czyli dla tych z Państwa, którzy wcześniej pracowali w AutoCADzie na przykład z Lispem, to są znajome w miarę języki. I znam wiele osób, które od lat stosuje Dynamo w swojej pracy i nie korzysta z programowania.
Dobrze, to może skupmy się teraz na tym Dynamo. Ja pamiętam początki tego oprogramowania i tam rzeczywiście ta społeczność bardzo aktywnie działa, tam jest forum Dynamo, oni są bardzo chętni do pomocy, ale też pamiętam, że mnie na początku to bardzo dużo frustracji kosztowało, bo jednak no, trudno jest się nauczyć tego programowania, nie ma za bardzo podręczników z tego zakresu. I dodatkowo jeszcze pamiętam, że te skrypty na początku często się tak wysypywały, można powiedzieć, z niewiadomych powodów. Nie wiem, jak to teraz wygląda. Czy ty, obserwując ten rozwój tej aplikacji na przestrzeni lat, zauważasz taki znaczący postęp?
Ten postęp mógłby być trochę, trochę szybszy, natomiast tak, no zdecydowanie jak porównamy obecną wersję do tej sprzed chociażby 4 lat, jest o wiele, wiele lepiej. Dużo mniej jest tych błędów i ta współpraca jest przyjemniejsza i użytkownik zazwyczaj jest informowany, co poszło nie tak, co wcześniej było tą udręką z Dynamo, że czasem nawet ciężko było wyszukać w internecie problem, bo nie wiadomo było, jaki ten problem jest. W tym roku, w 2020, Dynamo zostało pierwszy raz zintegrowane z Revitem, czyli Revit w wersji 2020 ma już wbudowane Dynamo, nie trzeba go doinstalowywać. No i co się wiąże z tym, została zdecydowanie poprawiona funkcjonalność Dynamo, ale także właśnie ta stabilność, która jest tutaj kluczowa. Teraz akurat jak rozmawiamy, to w zeszłym miesiącu Dynamo wypuściło nową wersję, która ma być jeszcze zdecydowanie ulepszona, ma mieć też nowy silnik Pythona, który umożliwi nam posługiwanie się wieloma bibliotekami, które do tej pory były niedostępne, szczególnie takimi do analiz numerycznych, czy nawet analiz uczenia maszynowego. Także dla tych z Państwa, którzy na przykład potrafią programować w języku Python, teraz jest idealny czas, żeby zacząć się uczyć Dynamo, ponieważ tak naprawdę dla osób znających programowanie to nie będzie aż tak trudne, żeby zacząć stosować Dynamo w swojej codziennej pracy.
Do oprogramowania Revit możemy też pisać osobne nakładki w C-Sharpie. Czym to się różni od takiego skryptu napisanego w Dynamo? Czy ty uważasz, że to są takie równoważne skrypty, czy ten C# jednak i pisanie nakładek jest lepszym sposobem? Masz w ogóle taką wiedzę w tym zakresie?
Tak, no to prawda, możemy pisać swoje tak naprawdę narzędzia, które możemy zamknąć w formie przycisku na wstążce w Revicie. Możemy także tworzyć makra, czyli takie skrypty, które nam zautomatyzują proces posługiwania się Revitem. I oba te sposoby mają swoje zastosowanie, natomiast jest ono trochę inne. Na pewno jeśli zależy nam na jakimś narzędziu, które będziemy stale używać, które ma być przede wszystkim szybkie i niezawodne, to warto pomyśleć właśnie o takim narzędziu napisanym w języku C#, które możemy zamknąć w formie przycisku. Natomiast jeśli zależy nam na takiej elastyczności prototypowania, zmiany na przykład informacji wejściowych, czy takiej zabawy z formą, jeśli próbujemy stworzyć projekt, model, który jest parametryczny, to zdecydowanie wtedy polecam skrypty wizualne, na przykład w Dynamo, ponieważ na bieżąco możemy zmieniać nawet za pomocą takich suwaków czy list, możemy zmieniać dane, które dostarczamy do skryptu, zanim się wykona. No a wiadomo, jak mamy już zamknięty przycisk, to możemy go po prostu uruchomić, ale już mamy mały wkład w to, jak on to wykona.
Mhm. A czy uważasz, że da się stworzyć taką, powiedzmy, firmową bibliotekę skryptów Dynamo, które są na tyle uniwersalne z projektu na projekt, że no można śmiało rzeczywiście kliknąć ten przycisk uruchom i ten skrypt zawsze nam zadziała, czy to jest jakoś bardziej zawsze skrypt indywidualnie tworzony pod każdy projekt? No bo chyba nie jest jakimś dużym zaskoczeniem, że no praktycznie każda duża firma, duża projektowa, tak, no korzysta z Dynamo i gdzieś tam nadrabia te braki, które posiada Revit.
No to jest ciekawe pytanie. Oczywiście, jeśli napiszemy dobry skrypt, to jest on uniwersalny, przynajmniej może być uniwersalny, możemy go stosować z projektu na projekt i jedyne wartości wejściowe, jakie potrzebujemy dostarczyć, możemy zdefiniować tak naprawdę nawet nie otwierając Dynamo, ponieważ w Revicie dostępny jest taki program, który pozwala nam uruchamiać skrypty bez ich otwierania, to się nazywa Dynamo Player i tam za pomocą takiego w miarę intuicyjnego interfejsu możemy zdefiniować wszystkie niezbędne informacje i po prostu uruchomić skrypt. No ale tak jak wspomniałeś, to prawda, często w tych skryptach jest parę rzeczy, które trzeba zmodyfikować z projektu na projekt, bo na przykład zmienią się jakieś wymagania klienta czy wymagania nasze, więc często te skrypty żyją tak z projektu na projekt, są udoskonalane, no i też przy okazji nowego projektu dowiadujemy się o nowych możliwościach, czy też o nowych problemach, błędach, które trzeba poprawić. I taką naturalną kolejność, w takiej naturalnej kolejności często zaczyna się od skryptu, a jeśli jest on naprawdę użyteczny, sprawdzony, to dopiero myśli się o rozbudowaniu go na przykład do narzędzia, które będziemy mieli jako przycisk w Revicie.
Dobrze, to jakbyśmy mogli przejść do jakichś konkretnych przykładów, jeśli możesz takie podać. Jak to Dynamo udało ci się zastosować no, w konstrukcji, w budownictwie, w projektowaniu?
Przede wszystkim ja Dynamo zacząłem wykorzystywać, no tak, jeszcze na studiach, ale później już w pracy zawodowej, żeby usprawnić procesy, nad którymi ja pracowałem. Czyli przede wszystkim to było narzędzie, które pozwalało mi zrobić coś szybciej, mi zrobić coś sprawniej.
Czyli takie działanie oddolne, można powiedzieć, że sam z siebie zacząłeś jakby drążyć temat.
Tak, no jeśli pracujemy z dużymi modelami nad jakimiś dużymi obiektami w Revicie, to bardzo często mamy do wykonania czynności, które są powtarzalne, czyli na przykład jeśli potrzebujemy, zaktualizował się model architektury, potrzebujemy dostosować wszystkie otwory, na przykład drzwiowe, no i musimy ściana po ścianie te otwory przeglądać, zobaczyć, co się zmieniło i na przykład przepisywać jakiś parametr ręcznie albo sprawdzić, do jakiego pomieszczenia należy. No i to jest jedno ze świetnych zastosowań Dynamo, że właśnie możemy przepisać to, co mamy w głowie czy na kartce do wykonania, w algorytm, który następnie ten skrypt za nas wykona. Jeśli chodzi o to, czy to zawsze się sprawdzi, czy to zawsze jest realne do zrobienia, no oczywiście nie, no to zależy. Jeśli potrafimy coś zrobić ręcznie w Revicie, to jest duża szansa, że uda się to usprawnić za pomocą Dynamo, ale jeśli chcemy, żeby Dynamo nam rozwiązało jakieś wyzwania, których nie do końca wiemy, jak zrobić w Revicie ręcznie za pomocą dostępnych narzędzi, to jest duża szansa, że to będzie trudne do zrobienia, zbyt skomplikowane. Ale tak jak mówiłem, przede wszystkim korzystałem z Dynamo, żeby usprawnić rzeczy, które zajmowały mi po prostu dużo czasu. Wiele firm stoi przed takimi procesami, które są powtarzalne, tak? Że jakby każda firma się z tym zmaga. Przykładowo, jeśli jest to firma architektoniczna, to często zmagają się z tworzeniem kart mieszkań, czyli przykładowo mają cały szeregowiec i potrzebują dla każdego z mieszkań przygotować jakby indywidualny taki raport, jak to mieszkanie wygląda, ile ma pomieszczeń, ile ma przykładowo metrów powierzchni. I to jest coś, co zajmuje dużo czasu, dużo, dużo manualnej pracy. No i często stosuje się do tego właśnie Dynamo, żeby powiedzieć mu, jeśli jesteś w stanie rozpoznać to mieszkanie, wiesz, że w nim znajdują się takie i takie pomieszczenia, które są w Revicie zdefiniowane, to przygotuj mi taki raport, który zawiera te i te informacje w formie graficznej, w formie tabeli. Inny przykład takiego skryptu, nad którym wiele firm przygotowało, są skrypty, które sprawdzają i weryfikują model. Przykładowo potrzebujemy za każdym razem spisać, jaka jest powierzchnia potrzebna do pomalowania w każdym z pomieszczeń. No ale wiadomo, każda ze ścian może mieć otwory, może mieć jakieś przeszkody, które nie wymagają tego malowania. No i to jest taki uniwersalny problem, który się pojawia niezależnie, czy jest to budynek biurowy, czy mieszkalny, czy może jakaś szkoła. No i to są właśnie te procesy, które warto usprawnić za pomocą Dynamo lub pomyśleć o bardziej zaawansowanym narzędziu, ponieważ wiemy, że one nam przyniosą największe korzyści, ponieważ je robimy bardzo często i poświęcamy na nie bardzo dużo czasu.
No rzeczywiście pewnie ciężko jest ci opowiedzieć o skrypcie, to na pewno jest za każdym razem trudne, ale też chyba ciekawe przykłady, jeżeli ktoś chciałby sobie zobaczyć, jak może być zastosowane w praktyce takie Dynamo, znajdziemy na stronie dynamobim.com, tak?
Tak, na stronie dynamobim.org. Tutaj mamy zarówno przykładowe skrypty, jak i odpowiedzi na powszechnie zadawane pytania, ale także mamy tutaj instrukcje, jak posługiwać się, jak zacząć swoją przygodę z Dynamo. Więc zachęcam do odwiedzenia tej strony.
A jakbyś mógł opowiedzieć też nam troszkę o swoim kursie, co znajdziemy w twoim kursie Dynamo? Wiem też, że wykładasz na studiach podyplomowych, tak? Na Politechnice Warszawskiej. Jak twoje doświadczenia dydaktyczne w tym zakresie? Czy to jest temat trudny do przekazania? Czy da się przedstawić tę wiedzę w taki sposób, żeby ona była uniwersalna? Bo wiadomo, tak jak mówisz, każdy projekt jest inny, każdy skrypt jest inny, więc można odnieść takie wrażenie, że okej, no to muszę się nauczyć tego sam, nie ma innej metody, tak?
Tak, tak jak wspomniałeś, może rozdzielę odpowiedź najpierw na to pytanie a propos kursu, a później tych studiów, dobra?
Okej.
Tak, tak jak wspomniałeś, uczę na studiach podyplomowych obsługi Dynamo. Mamy tam taki blok szkoleń zarówno z Dynamo, jak i Grasshoppera. I z racji, że na studiach podyplomowych na Politechnice Warszawskiej mamy różny przekrój specjalistów, mamy zarówno architektów, jak i konstruktorów, ale także inwestorów, czy nawet zdarzają się osoby projektujące drogi, mosty. Dlatego staramy się tak dobrać materiał, dobrać przykłady, żeby jakby każdy mógł wykorzystać Dynamo do swoich celów. Bo to nieprawda, że Dynamo jest tylko i wyłącznie służy do tworzenia parametrycznej, takiej bardziej skomplikowanej geometrii. Na tym najłatwiej się nauczyć, ponieważ jest to coś takiego, co łatwo możemy zobaczyć. Czyli łatwo zobaczyć na przykład taką bryłę stadionu, którą możemy za pomocą suwaków modyfikować, ale to, gdzie najczęściej wykorzystuje się Dynamo poza tą geometrią, no to są przede wszystkim jest to praca z danymi, praca z parametrami, weryfikacja danych i weryfikacja informacji. Na przykład możemy przy pomocy Dynamo pokolorować nasz model i zwizualizować na przykład, który element ma złą wartość parametru, lub przygotować zestawienie, które wykracza poza te możliwości, które mamy w Revicie. Czyli no, w Revicie mamy ten problem, że nie zawsze da się stworzyć zestawienie dla wielu kategorii, na przykład objętości wszystkich elementów żelbetowych czy stalowych. No i wtedy możemy posłużyć się Dynamo i przygotować takie zestawienie precyzyjne do formatu na przykład Excel.
Bo to chyba nie jest tak, że te skrypty zawsze muszą być nie wiadomo jak złożone, skomplikowane. Czy to nie jest czasami po prostu kilka bloków połączonych ze sobą, które już w znaczny sposób potrafią zautomatyzować tą pracę? Czy masz doświadczenie z takimi prostymi skryptami, czy to zawsze są takie rozbudowane, strasznie długie skrypty, w których ciężko jest się połapać osobie takiej postronnej?
Jak najbardziej. No, taki najprostszy przykład to jeśli mamy do wykonania zadanie polegające na przepisaniu wartości jednego parametru do innego, czy na przykład z parametru mark do comments potrzebujemy przekopiować wartość, no to możemy to zrobić ręcznie, ale to by wymagało klikania w każdy element po kolei. Możemy to zrobić w zestawieniu, ale to nadal jest czasochłonne. No a w Dynamo możemy to zrobić tak naprawdę przy użyciu czterech węzłów, czterech bardzo prostych węzłów. I to jest skrypt, od którego większość osób zaczyna w takiej codziennej pracy.
Mhm. No to była taka moja uwaga na marginesie, żeby może ktoś nas słuchając nie przestraszył się, że to jest jakaś technologia nieosiągalna <laughs> dla przeciętnego projektanta. Także wracając do rozmowy, mówiłeś o studiach podyplomowych, już nie będę przerywał.
Tak. No, a propos studiów podyplomowych, tak jak mówiłem, teraz na wielu uczelniach wchodzą studia podyplomowe związane z BIM-em. No, na Politechnice Warszawskiej, na której wykładam na studiach podyplomowych, ten program jest tak skrojony, jest tak przygotowany, żeby dać wiedzę zarówno osobom, które bardziej koordynują projekt, czyli zarówno dla inwestora, jak i dla osób, które go wykonują, czyli dla wszystkich projektantów, więc daje taką uniwersalną wiedzę do posługiwania się zarówno Revitem, jak i Archicadem, jak i Grasshopperem, jak i Dynamo. Jest to taki wszechstronny kurs, serdecznie polecam. Teraz ruszyła trzecia edycja. Mam nadzieję, że będą kolejne.
A druga część pytania o swoim kursie zamieszczonym na naszej platformie.
Mhm.
Jak to wygląda, z jakich modułów się on składa, czy on jest dedykowany głównie konstruktorom, czy też posiada w sobie te fundamenty takie uniwersalne?
Tak, zachęcam do kursu na stronie bimv.pl. Jest to kurs uniwersalny, jest to kurs od podstaw, czyli nie musimy mieć wcześniejszego doświadczenia z Dynamo, jak najbardziej nie potrzebujemy mieć też doświadczenia z żadną formą programowania.
Dobrze znać wcześniej Revita, bo tak jak wspomniałem wcześniej, zazwyczaj stosujemy Dynamo, żeby usprawnić jakąś czynność lub modelowanie w Revicie. Czyli jeśli nie wiemy do końca, jak działa sam Revit, to najpierw polecam zacząć od kursu z podstaw Revita, a następnie przejść do Dynamo. Pytałeś o zawartość kursu. No to kurs zaczyna od podstaw, od interfejsu, od tego, w jaki sposób budować takie skrypty i algorytmy, od tego, jakie moduły znajdziemy w podstawowej wersji Dynamo, ale także przechodzimy do takich bardziej praktycznych przykładów, czyli na przykład jak zamodelować parametryczną konstrukcję. No w tym przykładzie jest akurat hala stalowa, ale to nie znaczy, że on jest dedykowany stricte pod konstruktorów. Jest to po prostu taki przykład w miarę przystępny z życia codziennego. Ale są też tam takie lekcje właśnie z już analizy parametrów, zdefiniowania parametrów z poziomu skryptu, więc jest to w miarę uniwersalny kurs podstawowy.
Okej. Oczywiście link do kursu Artura znajdziecie w opisie tego odcinka. Ja dziękuję Arturowi za dzisiejszą rozmowę. Życzę mu powodzenia w karierze projektanta i wykładowcy. I do usłyszenia, Artur.
Do usłyszenia, zachęcam do obejrzenia kursu i jeśli chcecie zapoznać się z treścią tego kursu, zachęcam do obejrzenia lekcji przykładowych, które również znajdziecie pod podanym linkiem.